Witam Was bardzo serdecznie. Ojciec Damian, oblat Maryi Niepokalanej. Pycha, chciwość, nieczystość, zazdrość, nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu, gniew i lenistwo. To grzechy główne. Mam ich 7. 5 z nich już omówiliśmy. Dzisiaj postaram się, abyśmy zrozumieli, na czym polega szósty grzech główny – gniew. Gniew stwarza nam nieraz wiele problemów. Czym on jest? Jak sobie z nim radzić? Jak wyrażać uczucie, nie wpadając w postawę krzywdzenia innych? Odpowiedzmy sobie na to pytanie. Gniew to gwałtowna potrzeba odwetu, silna żądza odparcia i, byśmy powiedzieli, ukaranie przeciwnika. Stopnie gniewu: oburzenie, uniesienie się, gwałtowność w słowach i czynach, furia i nienawiść. Gniew pozbawia nas zdrowego rozsądku, uprzejmości, wewnętrznego skupienia, troski o zachowanie sprawiedliwości. Ze wszystkich grzechów gniew budzi największy niepokój, bo prowadzi w bezpośredni sposób do przestępstw, buntów i rewolucji. Gniew trwa dłużej w sercu, przemienia się w urazę, która objawia się jako osłabienie ciała, strach i wrażenie urojonych ataków ze strony otoczenia. Jan Kasjan porównuje gniew do trucizny, która szybko rozchodzi się w organizmie. Niech zniknie spośród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważanie wraz ze wszelką złością. Czytamy w 4 rozdziale listu do Efezjan. Dzisiejszym problemem jest skłonność do popadania w gniew z błahych powodów i nieumiejętność jego opanowania. Dzisiejsza kultura daje wiele okazji do zachwiania poczucia wartości człowieka, do jego odrzucenia, do traktowania go przedmiotowo, do niesprawiedliwości. Rodzą się często w sercach frustracja, irytacja, zły humor, wątpliwości, czy ktoś nas szanuje. To wszystko jest zarzewiem dla gniewu.
Specyfiką naszych czasów jest wzrost poczucia zagrożenia, niepewności, braku bezpieczeństwa, bezradności. Często gniew jest wynikiem lęku, poczucia bezradności, niemocy działania. Poczucie bycia czegoś pozbawionym jest bliskie poczucie bycia oszukanym, skrzywdzonym. Każdy brak uważamy za gwałt i reagujemy na niego złością. Trzeba rozeznać, co powoduje, że ludzie czują się zagrożeni i starać się ograniczyć te czynniki. Ludzie wpadają w gniew, bo nie mają tego, co chcieliby mieć. Czy ty, czy ja czasem nie jesteśmy ludźmi, którzy posiadają ten grzech? Przypadki agresji banalnych. Na przykład awantury kierowców, agresja na innych kierowców, agresja komputerowa na różnych forach, czatach. Szkodliwy gniew podkopuje zdrowie, źle wpływa na samopoczucie, rujnuje sen, utrudnia znalezienie rozwiązań, marnuje energię, zniewala umysł, niszczy związki międzyludzkie. Gdy gniew bierze ślub z zemstą, rodzi się wtedy okrucieństwo. Jedynym lekarstwem jest przebaczenie. Ewagriusz przestrzegał zagniewanego przed samotnością, gdyż ona może go zatruć. Powinien on pójść do ludzi, by nie pozwolić zagnieździć się gniewowi. Zaleca on praktykowanie miłosierdzia i łagodności. Dla dobra osoby i wspólnoty warto byłoby wrócić do ideału człowieka łagodnego, który nie wszczyna kłótni, nie cechuje się uporem ani mściwością, nie chowa urazy. Nie jest przy tym naiwny ani łatwowierny. Odznacza się spokojem, zachowując równowagę, umiar i otwarty umysł. Łagodność, która wielu dzisiaj wydaje się słabością, stanowi właśnie siłę. I powrócę jeszcze raz do tego pytania, które gdzieś w dzisiejszej katechezie postawiłem. Czy nie jestem człowiekiem, który się gniewa? Nie kładźmy się spać niepojednani z drugim człowiekiem. Starajmy się pójść i powiedzieć przepraszam. Niektórym trudno przez gardło przechodzi to słowo przepraszam. I bądźmy dla siebie życzliwi, bo pamiętajmy, jaką miarą my mierzymy, taką i nam wymierzą. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Niepokalana.
Drodzy w Chrystusie, zapraszam na najbliższe nabożeństwo, gdzie chcemy rozważyć słowa z listu apostoła Pawła do Rzymian z 12 rozdziału. Nikomu złem za złe nie oddawajcie. Starajcie się o to, co jest dobre w oczach wszystkich ludzi. Jeśli można, o ile to od was zależy, ze wszystkimi ludźmi pokój miejcie. Najmilsi, nie mścijcie się sami, ale pozostawcie to gniewowi Bożemu, albowiem napisano: pomsta do mnie należy, ja odpłacę, mówi Pan. Jeśli tedy łaknie nieprzyjaciel twój, nakarm go. Jeśli pragnie, napój go. Bo czyniąc to, węgle rozżarzone zgarniesz na jego głowę. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Drodzy w Chrystusie, apostoł Paweł nie wprowadza nic nowego. Po prostu przypomina nakaz etyczny, by miłować nieprzyjaciół w imię miłości Chrystusowej. Kto jest naszym nieprzyjacielem? Kto był nieprzyjacielem pierwszych chrześcijan? Środowiska, w których powstawały pierwsze gminy chrześcijańskie, były zagrożone przede wszystkim wrogimi nastawieniami pogan i Żydów. Nieczynienie zła tym, którzy wyrządzają nam zło, to połowa obowiązku etycznego wobec każdego bliźniego. Okazuje się, że czyny wobec niewierzącego są w stanie bardziej przekonać do nauki Chrystusa niż energiczne zwiastowanie Ewangelii. Dlatego też Paweł powie: złamcie swój egoizm i napisze: jeśli tedy łaknie nieprzyjaciel twój, nakarm go. Jeśli pragnie, napój go, bo czyniąc to, węgle rozżarzone zgarniesz na jego głowę. Czym jest ten rozżarzony węgiel? Niczym innym jak dobrem i miłością, która prowadzi i kieruje w życiu. Zło jest wrogiem życia. Dlatego też Paweł powie: nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. A także skieruje do nas napomnienie co do codziennego życia chrześcijańskiego. Miłość niech będzie nieobłudna. Brzydźcie się złem, trzymajcie się dobrego. Miłością braterską jedni drugich miłujcie, wyprzedzajcie się wzajemnie w okazywaniu szacunku. Jak wygląda dzisiejsze życie etyczne chrześcijan? Jak wygląda nasza moralność? Jak wygląda nasze nastawienie do naszych nieprzyjaciół i ludzi niewierzących? Czy jesteśmy w stanie im tylko zwiastować Ewangelię, czy też czynić dobro w kierunku nich?
Te wszystkie problemy chcemy poruszyć w najbliższą niedzielę, na którą serdecznie Was wszystkich zapraszam. Pozostańcie z Bogiem.